W jaki sposób zaznaczyć możesz zasobność Twojego pola w siarkę, tak aby plan nawozowy, który chcesz zrobić, był możliwie najdokładniejszy. Wchodzę w moduł Asystent NPK, zaznaczyłem już pole z listy wyboru, przechodzę dalej, zaznaczam rodzaj gleby, zaznaczam wartość kwasowości i w tym momencie widzę, że przy S jest pole wyboru. Klikam i teraz ja decyduję, czy zawartość siarki na moim polu jest niska, średnia, czy może bardzo wysoka. Proszę pamiętaj, zawsze wpisuj wartości wiarygodne, bo im bardziej wiarygodnie tu wybierzesz, tym bardziej uczciwe i wiarygodne będą wyniki obliczeń, które sam będziesz robił dla swojego pola. Ja wybieram wartość średnią, klikam i wiem, że na tej wartości będzie bazowało to, co chcę policzyć możliwie najlepiej i najtaniej dla mnie.